Nasz wernisaż Tak dla jaj ma służyć popularyzacji samobadania jąder. W ogóle upowszechnienia tego problemu, że dzięki temu, że stosunkowo prosty sposób, kilkuminutowym badaniem każdy z nas, panów, może uchronić się przed ryzykiem późnego wykrycia nowotworu. I różnimy się bardzo poważnie, jeżeli chodzi o to wczesną wykrywalność pomiędzy naszym krajem a krajami Europy Zachodniej. Tę wiedzę staramy się przekazywać nie tylko w formie wykładów czy zajęć, ale w formie warsztatu, luźnej rozmowy, dyskusji czy zwykłego odpowiadania na pytania osób, które są tym zainteresowane. Wszyscy mamy wspólny interes, żeby jak najzdrowsze społeczeństwo było dookoła nas, no a panowie są co najmniej połową tego społeczeństwa.
W grupie wiekowej 17-35 rak jądra jest najczęściej wykrywanym nowotworem. I jeżeli mówimy o samobadaniu, to namawiamy wszystkich młodych mężczyzn do tego, żeby już od tego wieku 17 lat zaczęli wykonywać je regularnie, raz w miesiącu. To zajmuje dosłownie kilka minut. Najlepiej wykonywać je pod prysznicem albo w wannie. I jak wykonać takie samobadanie prawidłowo? Należy chwycić jądra w obie dłonie i delikatnymi, okrężnymi ruchami zapoznać się z ich strukturą tak, aby wiedzieć, kiedy pojawiają się jakiekolwiek nieprawidłowości. Wykonując samobadanie, sprawdzamy delikatnie strukturę jąder. Jeżeli pojawią się zgrubienia albo inne rzeczy, które wzbudzają nasz niepokój, na przykład może to być zmiana na skórze moszny, to może być ból jądra, to może być powiększenie jednego z jąder. Warto też zaznaczyć, że nieznaczne powiększenie jest całkowicie normalne. Jedno jądro może być trochę większe od drugiego. Jądra zdrowe mają gładką strukturę, dlatego też każde zgrubienie i guzek warto zbadać i warto zasięgnąć opinii urologa, aby sprawdzić, czy wykryta przez nas zmiana nie jest niebezpieczna.
Wyższa Szkoła Zdrowia w Gdańsku organizuje wiele wydarzeń poświęconych nie tylko zdrowiu, ale również profilaktyce. Więc dzisiejsza wystawa to kolejne wydarzenie organizowane w murach naszej uczelni. Wpisuje się to bardzo dobrze w misję naszej uczelni, społecznej odpowiedzialności. Chcemy nauczyć tego naszych studentów, ale też dać coś mieszkańcom, osobom, którzy tego potrzebują. Stąd też bardzo chętnie organizujemy takie wydarzenia, Światowy Dzień Zdrowia, wiosenne czy jesienne spotkania ze zdrowiem. Wystawa, która odbyła się W miesiącu październiku dotycząca siły kobiety cieszyła się również bardzo dużym powodzeniem. Zapraszam Państwa do oglądania dzisiejszej wystawy Tak dla jaj.